Witam w 156. odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem są 22 stopnie. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o tym, jak brak zaufania do siebie wpływa na relacje, które tworzymy. Bo czasem ufamy bardziej innym niż sobie. I co się wtedy dzieje w związkach, w relacjach z najbliższymi osobami? O tym zaraz będziemy rozmawiać. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, pomagając im zadbać o zdrowie psychiczne i odnaleźć pokój w głowie. Zadałam Wam ostatnio pytanie na Instagramie, czy masz wrażenie, że przeczytałaś dziesiątki psychologicznych książek, ale nadal nie wychodzą Ci bliskie relacje? I wyobraźcie sobie, że 77% osób odpowiedziało, że tak właśnie jest, natomiast 21% powiedziało, że kiedyś tak było, ale teraz jest okej. No i u jedynie 2% relacje zawsze były udane. Czyli bardzo mało, prawda? Tych osób z zawsze udanymi relacjami. Jednak, jak się okazuje, większość jakąś drogę musi przejść i jednak nauczyć się na błędach i dostać od życia po tyłku. Okej, ale wracając do tego, że tak właśnie jest, że czytamy te poradniki, drążymy, rozkminiamy, szukamy, szukamy jakichś wzorców, porad, mentorów, pytamy ludzi i nadal to nie wychodzi. A dlaczego? Moim zdaniem jeden z takich błędnych wniosków, które wyciągamy z tych poradników, czytając o tym, jak to powinno wyglądać było nasze dzieciństwo i jak się powinien był zachowywać rodzic, gdzie właściwie żaden rodzic z lat 80., 70., 90. czy tam wcześniejszych, niemal żaden w ten sposób się nie zachowywał, raczej rodzicielstwo bliskości nie istniało, tylko zimny chów. To czytamy sobie te poradniki i dociera do nas, z jak trudnego środowiska się wywodzimy, jak ciężko nam było jako dzieciom, no i też byliśmy samotni i w ogóle jaką mamy ześwirowaną rodzinkę. Przecież nie można być normalnym, jeżeli się z takich okoliczności człowiek wywodzi. Prawda? No i zobaczcie. I potem wchodzimy w jakieś relacje, dochodzi do problemów, jakichś konfliktów, gdzie ta druga osoba bardzo często nie przyznaje się do błędów, tylko nie dość, że zamiast szukać przyczyn, to szuka winnych, to jeszcze oczywiście winy nie widzi w sobie za jakiekolwiek problemy, tylko w nas. I ja myślę, że jeżeli my się naczytałyśmy tych poradników i wiemy, jak bardzo nie było okej i z iloma rzeczami musimy sobie teraz poradzić jako dorosłe osoby, które nie powinny się były wydarzyć być może w naszym dzieciństwie, albo z iloma rzeczami, które się powinny były wydarzyć, a się nie wydarzyły w naszym dzieciństwie, musimy sobie poradzić w dorosłości, to dochodzimy też do wniosku, że przecież chyba ze mną nie może być w porządku, więc pewnie on ma rację, że to moja wina. To ja tutaj nawalam w tej relacji. A nawet jeżeli jakieś mam resztki zdrowego rozsądku i widzę, że koleś przegina, to i tak będę miała jakieś ziarno wątpliwości, które podkopie moją pewność siebie i będę się zastanawiać, co ze mną nie tak, że nie radzę sobie w tej relacji. Nawet jeżeli spotykam jakiegoś człowieka takiego totalnie egocentrycznego, bez empatii, bez umiejętności społecznych, bez szacunku w ogóle do mnie, to i tak jest duża szansa, że będę szukała przyczyn tego wszystkiego w sobie, ponieważ jestem przekonana, że ze mną nie może być okej. I tak jest na przykład ze złością. Zobaczcie, nam bardzo często w dzieciństwie, prawda, zakazywało się czuć złość, bo to niegrzeczne. Rezultat jest taki, że zupełnie nie potrafimy w wielu przypadkach odróżnić złości od agresji. Wydaje nam się, że to jest jedno i to samo. Chcemy uniknąć zachowań agresywnych i w rezultacie tłumimy złość. Oczywiście w dobrej wierze, prawda? Tłumimy tą złość, aby uniknąć zachowań agresywnych, krzywdzenia ludzi, być może jakiegoś niszczenia rzeczy. Ale pamiętajmy, złość to nie agresja, a agresja to nie złość. Złość to jest uczucie, a agresja to jest zachowanie. I jeżeli mi się wydaje, że ja nie będę agresywna, jeżeli stłumię złość, to po pierwsze mogę być zaskoczona, bo ta złość i agresja być może też w rezultacie wymkną mi się w pewnym momencie spod kontroli. Po drugie, złość nie znika, jeżeli jest stłumiona, tylko pokazuje się w jakiejś innej formie. Jeżeli nie w postaci jeszcze większej złości, czy wściekłości, czy nienawiści, to pewnie może się pokazać w postaci nastroju depresyjnego. Bo jeżeli my nie reagujemy na bieżąco na swoją złość, kiedy ona jest jeszcze w małym stopniu natężona, to można powiedzieć, że mnóstwo rzeczy robimy wbrew sobie, pozwalamy ludziom deptać nasze granice, nie stawiamy granic, nie żyjemy asertywnie i nasze życie w ogóle jest niedopasowane do nas. Nasze potrzeby są totalnie zmiażdżone, zdeptane i zamiecione pod dywan. Dlatego, że nie widzimy ich, bo tłumimy złość zamiast wyczytać z niej jakieś informacje. Więc oddzielmy teraz agresję od złości i agresja jest nie okej, bo krzywdzi, rani i niszczy. I jednak nad tą agresją musimy jakoś się nauczyć panować, ćwiczyć, szukać sposobów, każdy z nas, ale złość jest jak najbardziej w porządku. Tylko że problem w tym, że jeżeli nam się tej złości uzbiera bardzo dużo, to stracimy kontrolę i być może zachowamy się agresywnie. Ale w radzeniu sobie ze złością tak naprawdę najbardziej chodzi o profilaktykę wybuchów złości, czyli o reagowanie na bieżąco, czyli coś, czego nas zupełnie nie nauczono w dzieciństwie, bo nie wolno się było złościć przecież.
A zresztą rodzice w tamtym czasie też nie mieli żadnych informacji i tak samo do siebie samych podchodzili, prawda? Oni też sobie nie pozwalali na pewne emocje i nie odróżniali na pewno złości od agresji i z wieloma emocjami w rezultacie sobie nie radzili. Więc jakże mieli swym dzieciom dać konstruktywne wskazówki? Prawda, że dziecko, złościsz się, to może teraz sobie tutaj pościskaj tego gniotka albo idź pobiegaj dookoła bloku. I opowiedz mi, co cię takiego rozzłościło. I pamiętaj, że zawsze cię kocham, nawet kiedy się złościsz i nawet kiedy ja się złoszczę. Ktoś to słyszał w swoim dzieciństwie? Podejrzewam, że nikt. No dobra, to ciągnąc dalej ten wywód. Nie zauważamy tej złości, zamiatamy ją pod dywan, próbujemy ją tłumić, tłamsić, nie widzimy, że coś się dzieje wbrew nam, więc nie możemy zareagować. Złość nam pokazuje, że coś się dzieje wbrew nam. Złość na siebie czujemy, gdy sami coś robimy wbrew sobie. Złość na innych czujemy, kiedy oni robią coś wbrew nam. I kiedy ta złość jest jeszcze natężona w małym stopniu, to właśnie jest moment, żeby zareagować i być może pogadać, zapytać, dlaczego tak robisz, poprosić, żebyś tak nie robił, zwrócić uwagę, postawić granice po prostu. W taki spokojny, asertywny sposób, czyli z szacunkiem do siebie i innych. Oczywiście my nie mamy gwarancji, że ktoś zareaguje pozytywnie na ten nasz komunikat. No i właśnie, w takich złych relacjach, z kupą problemów do rozwiązania, do przepracowania, w ogóle z jakimiś ciągnącymi się pewnie od dzieciństwa jeszcze problemami za tymi osobami, które są w związku, bardzo możliwe jest, że druga osoba albo zignoruje ten komunikat, albo jakoś obróci przeciwko nam, zdeprecjonuje to, co mówimy. I wtedy właśnie, zobaczcie, w grę wchodzi zaufanie do siebie, bo możemy sobie zadać pytanie, czy ja miałam prawo w ogóle to powiedzieć? Czy miałam prawo oczekiwać czegoś w tej sytuacji? Skoro z reakcji drugiej strony wynika, że nie miałam prawa zareagować. I tutaj, zobaczcie, mogą się pojawić myśli wynikające z naszych wszystkich lektur różnych psychologicznych podręczników. I to w dodatku takie myśli, które pewnie nie były zamierzeniem w ogóle autorów tych poradników, podręczników, książek. Otóż te myśli, które nam się pojawiają wtedy, to właśnie myśli, że przecież ze mną nie może być okej, bo ja pochodzę z takiej strasznej przeszłości, z takiej dziwnej rodziny, albo strasznej rodziny wręcz, z takiej rodziny, która nie umie kochać, albo ma problem może z okazywaniem uczuć, nikt nikogo nie przytulał.
Nikt nie mówił kocham cię przecież. Ludzie nie rozmawiali ze sobą, jakiś alkohol może był i przemoc. Nie mogło być okej, przecież ja nie mogę być normalna, więc on chyba ma rację. Nie powinnam była tak reagować, jestem przewrażliwiona. Za bardzo naciskam na niego. Nie wiadomo czego chcę. Za wysokie mam oczekiwania. Czepiam się po prostu. Jestem upierdliwa. I wątpimy w siebie. Wątpimy w swoje odczucia, wątpimy w swoje potrzeby, we wnioski, które żeśmy wyciągnęły. Nie wiemy właściwie, co dalej myśleć i co robić, więc po prostu odpuszczamy jakąś tam sytuację i prawdopodobnie ona się powtórzy raz i drugi i trzeci i będzie się tak powtarzać w kółko. Ale już po pierwszym razie, kiedy nasza reakcja została zdeprecjonowana, pewnie więcej nie będziemy za bardzo na takie sytuacje reagować. I teraz co z tym zrobić? Ja uważam, słuchajcie, że problemy milionów kobiet wynikały z tego, że nie ufały one sobie, nie słuchały siebie. Szukały jakichś wzorców na zewnątrz co do tego, jak powinny postępować, myśleć i czuć, zamiast zagłębić się po prostu w siebie i powiedzieć sobie, że to, co czuję, jest okej. I potem zadać sobie pytanie, dlaczego ja w ogóle tak czuję i co może mogłoby się stać, co mogłabym zrobić, żeby taka sytuacja, która generuje we mnie te właśnie trudne emocje, się nie powtarzała. I na tym polega zaufanie do siebie, że ja szukam w sobie dokładnie tego, co czuję i przyczyn też tego, co czuję. Szukam w sobie i wtedy podejmuję jakieś działania. Być może zmieniam sposób myślenia, jeżeli jest on zniekształcony, a może szukam obiektywnie rozwiązań różnych trudnych sytuacji w moim otoczeniu. Złość, którą czuję, gdy moje granice są łamane, jest moim wewnętrznym komunikatem. I ona zawsze jest ważna. Zawsze, absolutnie zawsze. Wydaje nam się, że jak wpadamy w furię, to przesadzamy i chcemy tą złość totalnie zdeprecjonować. A ja bym poszła tutaj w zupełnie odwrotnym kierunku. Jeżeli wpadasz w furię, to cholernie dużo musiało ci się tej złości nazbierać i pewnie masz nie jeden problem do rozwiązania, a 10 albo i 20. I po kolei, krok po kroku warto tym problemom się po prostu przyjrzeć. Być może będą to relacje z ludźmi, być może praca, w której jesteś, cię dobija. Może w ogóle twój styl życia jest niedopasowany do ciebie. Może twoja rodzina w jakiś sposób tak na ciebie działa i trzeba trochę tam porządki zrobić.
w zagęszczeniu i nasileniu pewnych kontaktów. Bo to jest tak, słuchajcie, że jak stawiamy granice spokojnie, asertywnie, to najczęściej ludzie, którym zależy i którzy są otwarci i potrafią nas słyszeć i mają empatię, po prostu na to zareagują. Usłyszą ten komunikat. Natomiast może być wiele takich osób w naszym otoczeniu, które zignorują to, co mówimy, albo jeszcze obrócą przeciwko nam. I pewnie każdy z nas powinien sobie odpowiedzieć na pytanie, ile razy chce powtarzać to samo, ile szans chce dawać. I w zależności od tego, ile postanawiamy tych szans dawać, kiedy już wszystkie szanse upłyną i nic się nadal nie zmieniło, czyli na przykład chcę dać dwie szanse, dałam dwie szanse, powiedziałam spokojnie, powiedziałam też, czego potrzebuję i oczekuję i też nie było reakcji, albo może w ogóle ta druga osoba to odebrała jako atak, to jedyne, co mogę zrobić, to po prostu odsunąć się na bezpieczną odległość, żeby chronić moje granice. Nie awanturować się, nie walczyć z człowiekiem. No jeżeli ktoś chce tak się zachowywać, że mnie to rani, no to przecież ja nie będę zmieniała tego kogoś, prawda? Nie mogę zmienić ludzi. Nie mogę wpłynąć na to, jak oni czują, jak oni myślą. Ale mogę się odsunąć. Dla swojego bezpieczeństwa i swojego dobra. I w sumie też z szacunku do tej drugiej osoby, żebyśmy się niepotrzebnie nie kłócili. Więc apeluję, zaufajcie sobie, po prostu zaufajcie sobie. To nie znaczy, że macie się awanturować, bić i niszczyć jakichś ludzi, nawet jeżeli czujecie wobec nich totalną wściekłość, tylko po prostu wykorzystajcie te swoje emocje jako bezcenne źródło informacji na temat was samych, waszych potrzeb. Doszukajcie się przyczyn. Ja też o tym zrobiłam ten kurs mój Emocje to kompas, bo uważam, że my za mało zagłębiamy się w siebie, a za dużo szukamy na zewnątrz tego, jakie powinnyśmy być, czy jacy powinniśmy być. I tak samo w relacjach. Za bardzo czasami słuchamy drugiej osoby, a nie słuchamy siebie i w rezultacie słuchamy bardzo niesprawiedliwie i nierówno. I siebie ignorujemy, a widzimy też tą drugą stronę tylko i jesteśmy dopasowane. Dopasowane do drugiej osoby, a nas bardzo często tam w rezultacie nie ma. I w rezultacie też możemy czuć się samotne, ponieważ niewidzialne. Jeśli chcecie trochę popracować też nad takim dostrzeganiem siebie i zagłębianiem się w siebie, to sprawdźcie sobie może ten mój kurs Emocje to kompas. Może akurat będzie to coś, co Wam odpowiada. Natomiast jeżeli nie macie na to ochoty, a macie za sobą już mnóstwo przeczytanych psychologicznych poradników, To nie idźcie w stronę taką, że nie ufam sobie, bo z moją rodziną i moją przeszłością było coś nie tak. Zaufajcie sobie. I z tych poradników mnóstwo bardzo ważnych informacji wynika, ale nie warto tego przeinterpretowywać przeciwko sobie. Te informacje są po to, żeby się czegoś nauczyć i wyciągnąć wnioski. Ale tak czy inaczej, jakie by te wnioski nie były, to to, co czujesz, zawsze, zawsze, zawsze jest prawdziwe i zawsze z czegoś wynika. Czasami może być to wynik zniekształconej interpretacji sytuacji, a czasem może być to objaw realnych problemów do rozwiązania. Ale nie dowiesz się tego, jeśli będziesz się koncentrować na deprecjonowaniu swoich uczuć. Więc prawdziwej siebie szukaj w sobie, a nie w książkach i na zewnątrz, i w oczach innych. I jeszcze tak powiem na koniec, że ja się skoncentrowałam głównie na złości, bo złość tak najbardziej wyraziście nam pokazuje właśnie nasze granice. Ale oczywiście wszystkie emocje są ważne. Wszystkie. Wszystkie bierzmy pod uwagę i wszystkim przyglądajmy się i szukajmy przyczyn. Dlaczego ja tak czuję? Z czego to wynika? I co mogę z tym zrobić, żeby więcej się tak nie czuć, jeżeli są to nieprzyjemne emocje? Albo co mogę zrobić, żeby nadal tak się czuć, jeżeli są to przyjemne emocje? Kursu Emocje to kompas możecie sobie poszukać na stronie pokojwglowie.pl w zakładce Kurs Emocje to kompas. <laughs> Albo w sklepie. Tymczasem dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli masz ochotę sięgnąć po więcej moich treści, to zajrzyj sobie na stronę pokojwglowie.pl. Znajdują się tam linki do mediów społecznościowych, na przykład Instagrama. Znajdują się transkrypcje wszystkich odcinków tego podcastu i sklep, o którym wspomniałam przed chwilą. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.